Witam Państwa bardzo serdecznie sprzed Urzędu Marszałkowskiego w Gdańsku wraz z mieszkańcami Pomorza, z ludźmi, którzy są bardzo zaangażowani w sprawę związaną z Zielonym Ładem. Zielony Ład, czyli właśnie ten czerwony jad, o którym tak często się dzisiaj mówi, czyli to, w jaki sposób, w jakim kierunku będzie miała zmierzać polityka europejska, polityka polska, w jaki sposób będą miały być niszczone polskie rodziny, nasz przemysł, nasza gospodarka, także nasze rolnictwo. I w związku z tym, spotykając się z mieszkańcami Pomorza, z rolnikami, z ludźmi, którzy rozumieją, z czym to się wiąże, jaka czeka nas przyszłość, jaka przyszłość czeka nasze kolejne pokolenia, jeżeli ten Zielony Ład będzie implementowany, powstał projekt uchwały obywatelskiej. Uchwały, która jest tak naprawdę ponadpartyjna. Ona tutaj w ogóle nie dotyka żadnego problemu polityki stricte naszej polskiej. Ona dotyczy tego, żeby sprzeciwiać się Zielonemu Ładowi, tego, żeby zwrócić się, apelować do rządu o to, ażeby ten Zielony Ład nie był implementowany, jakikolwiek ten rząd by nie był. Czy by się zmienił, czy dalej by pozostawał ten sam. Tak jak powiedziałam, jest to uchwała ponadpartyjna. Pod nią podpisywali się mieszkańcy, których nie pytaliśmy się o poglądy. Mówiliśmy się, mówiliśmy, że zbieramy podpisy pod uchwałą przeciwko Zielonemu Ładowi. Rozmawialiśmy, podpisywali ją bardzo chętnie, wyrobiliśmy dwieście procent wymaganych podpisów. Co się, szanowni państwo, stało? A to się stało, że podczas Komisji Rolnej radni większością, która tutaj rządzi, Platformy Obywatelskiej, przegłosowali zmiany, które tak naprawdę sprawiają, że ta uchwała obywatelska jest tylko z nazwy. Zmieniają w ogóle jej zapisy w taki sposób, że wyrzucają najważniejsze punkty, czyli walkę z Zielonym Ładem, relatywizują te kwestie. W ogóle nie ma mowy o E T S-ie, o którym też pisaliśmy w tejże uchwale. Bardziej zajmują się w niej taką nawalenką partyjną, polityczną, bardziej zajmują się taki, takimi brudnymi politycznymi grami. No mogłabym powiedzieć, że niektórym coś się pomyliło, że chyba <clears throat> są w samorządzie, ale marzy im się kariera szersza, bardziej polityczna i mylą im się pewne porządki, bo my w samorządzie mamy być blisko ludzi i mamy odpowiadać na ich potrzeby. Mamy właśnie, złożyliśmy ten projekt uchwały obywatelskiej, nie powinna być zmieniana, jej rozumienie, jej brzmienie nie powinno być zmieniane. Mało tego, w tym projekcie uchwały, szanowni państwo, napisano o tym, że Donald Tusk to tak naprawdę jest ten, który walczy z Zielonym Ładem, a Prawo i Sprawiedliwość to jest ta partia, która Zielony Ład implementowała. No muszę przyznać szczerze, że jest to absolutnie zakłamane i jest to śmiech w twarz wszystkich tych, którzy podpisywali się przeciw, pod tą uchwałą przeciwko Zielonemu Ładowi.